To jest już świadectwo tego, że media odgrywają właśnie rolę złowrogą, ponieważ zamiast służyć debacie publicznej, a to jest ich misja główna, poza misją informacyjną, one zamykają tę debatę, bo wprowadzają tematy zastępcze. Tematy zastępcze, no, w rodzaju, debaty zastępcze w rodzaju, no zresztą Państwo widzą, nie w rodzaju śpiewania, tak jak do którego już Paweł jest gotów, tylko tematy zastępcze, no to Państwo codziennie mogą zobaczyć w telewizji, na wszystkich programach.
Znaczy, powiedzmy, dopalacze są ważniejsze od budżetu, prawda?
Co jest ważniejsze od...
Dopalacze od budżetu są ważniejsze.
A wie pan, że dopalacze to byłby ciekawy temat dla mediów, dlatego że dotarły do mnie informacje, nie pracuję jako reporter już od wielu lat, więc nie chcę się w tej sprawie wypowiadać, ale dotarły do mnie informacje od reporterów, którzy mają kontakty z policją. No bo reporterzy często zajmujący się jakimiś aferalnymi sprawami muszą mieć swoje kontakty z policją. I oni twierdzą, że policja na tą akcję patrzy jako na rewanż tych grup narkotykowych. To jako wynik lobbingu tych grup na władzę, ponieważ dopalacze stały się wielką konkurencją dla narkotyków. Także to każdy temat, jak się dobrze weźmie i obejrzy pod światło, może niespodziewane rzeczy nam pokazać i poinformować o tym, jak funkcjonujemy. Ale proszę Państwa, nie chciałbym przedłużać, bo tu koledzy mnie tutaj poganiają trochę, a Paweł zaczął brzdąkać już na tym. Także może na tym zakończmy tą rzecz. Jeżeli Państwo chcecie czy jakieś zadać pytania, czy się wypowiedzieć, to później, tak? To ja oddam już mikrofon w takim razie i dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Czy będzie mnie trochę słychać? Ja sobie tylko jeszcze pozwolę na szybciutko rozstawić scenografię, którą...
Przepraszam, może jakoś lufcik otworzymy, bo wietrza trochę.
Proszę Państwa, bo jednym wieje, drugim gorąco, my nie możemy wszystkim.
Mówią o jakichś kanapkach. Że są to od rana, z WSI o jakichś kanapkach, nie wiem. Sami se jedzcie! Kanapkę powycinają na
Dobrze, dobry wieczór Państwu. Proszę się nie niepokoić, ja nie będę długo grał. Zagram kawałki takiego programu, który nazwałem Portret III Rzeczpospolitej. Program został wymyślony w 2007 roku jako portret trumienny, po to, żeby jeszcze przed wyborami, przed ogłoszeniem wyborów, przed rozwiązaniem Sejmu, żeby tym, którzy będą mieli ochotę tego słuchać, przypomnieć, czym ta Trzecia Rzeczpospolita była i w związku z tym jakby ograniczyć ich nostalgię za tym czasem, tak jak to ludzie kiedyś mieli nostalgię za PRL-em, bo wtedy byli piękni i młodzi, teraz mogą mieć tą nostalgię za Trzecią Rzeczpospolitą. To potem wyszło jak wyszło, no i ponieważ Gazeta Polska jest głównym patronem medialnym tego przedsięwzięcia, do spółki z Niezależną.pl, którą serdecznie również polecam, jak i z Nowym Państwem, no to zaśpiewam Państwu kilka piosenek z tegoż programu. Chodzą o mnie cięte plotki tu i tam, że konfliktogenny sposób życia mam. Lizusostwa nienawidzę, swych poglądów się nie wstydzę i z autorytetów szydzę, bo w ogóle jestem cham. Oszołomem mnie uczynił ślepy traf, ale świat od przydupasów pęka w szwach, co buszują w polityce i głosują na lewicę, kończą szkoły, a w praktyce są durniami, że aż strach. Lepiej być nazwany draniem, a zachować własne zdanie, liberalne mózgów pranie bez odświrowania trwa, bo psychiczna to kastracja, total uniformizacja, cudzych myśli okupacja to świnienie swego ja. Czasem myślę, czy nie warto w ramach prób dla spokoju prawicowy zamknąć dziób, zamiast mieszkać w ciemnogrodzie europejskiej sprostać modzie, Kosińskiego czytać co dzień i pedałów zwiedzić klub. Chociaż przyszłość ma poprawny model wasz, obłe życie wciąga człeka niczym hasz. Jednak spiszcie mnie na straty, w kręgosłupa nie mam z waty, wolę zbierać tęgie baty, ocalając przy tym twarz.
Ale Trzecia Rzeczpospolita miała swój początek, który w tym portrecie należało jakoś wskazać. I tak, znaczy uważa się, że początkiem Trzeciej Rzeczpospolitej jest Magdalena. Pozwala, znaczy w moim osobistym odczuciu to było miejsce poczęcia, to taki grzech pierworodny wtedy miał miejsce, grzech nieczystości jednak. A Trzecia Rzeczpospolita narodziła się 19 lipca 1989 roku. Bo to był taki dzień, w którym z jednej strony przed południem w Warszawie Kontraktowe Zgromadzenie Narodowe wybrało generała LWP Jaruzelskiego Wojciecha na prezydenta Polski. Coś tutaj się było mówione o Jaruzelskim Wojciechu, generale Ludowego Wojska Polskiego. Oczywiście w odróżnieniu od bycia generałem Wojska Polskiego, no bo to nie to samo. A nie, człowiek honoru to inny generał ludowego, milicji nawet, bo on... No. Swoją drogą kapitan Kiszczak był w swoim czasie szatniarzem w ambasadzie polskiej w Londynie, więc... A tego samego dnia wieczorem na londyńskiej ulicy umarł na zawał prezydent rządu emigracyjnego pan Kazimierz Sabbat. No i złożenie tych dwóch faktów moim zdaniem dało początek III Rzeczpospolitej. Epitafium dla prezydenta Kazimierza Sabbata. Wybaczcie proszę panowie, lecz świat we mnie zgasł. Tak przykro mi w wieczór lipcowy pożegnać was. W Warszawie deszcze chłodne jesienne po prostu przewlekły niż. A tu w Londynie zamarło we mnie to, co w was ginie do dziś. Nie mnie patrzeć dane zza kulis kanału La Manche na quasi-parlament, co przecież pozostał nie nasz. Wszak tam prezydent jest wybierany przez mędrców godzących się w mig. Za wodzem zdrajcą iść na kolanach z ufnością, jak zwierzę we wnyk. Ojczyzno wygnanych z historii w złe sny, odeszłych w niepamięć przeszłości twej dni. A teraz kiedy na chodnik padam, prócz ulgi nie czuję już nic.
I życie w oczach tak się układa, jak gdybym od nowa miał żyć. A śmierć jest w jasności podróżą przez tunel bez ścian. I żaden nie liczy się urząd, gdy sądzi cię Pan. Alternatywę swoistą mam, ozdobną w anielski chór. Czy wybrać smutny kraj emigrantów, czy Polskę odszukać wśród chmur? Ten początek III Rzeczpospolitej odbywał się w takiej dziwnej atmosferze. To znaczy w tej chwili już wiemy na pewno, że Ruscy nie zamierzali tutaj wkraczać, że nie zamierzali nic z tym robić. Komuniści wtedy też to wiedzieli, to też wiemy na pewno. Natomiast wtedy takie kolejne pytanie, wejdą, nie wejdą, oczywiście wszyscy za skórą mieli. I te obawy były o tyle nieidiotyczne, że jak wiadomo w 1991 roku do Wilna wkroczyli, no tam zginęło kilkadziesiąt osób. Potem w 1994 roku do Czeczenii, którą wcześniej uznali za niepodległe państwo, też wkroczyli, tam zginęło kilkaset tysięcy osób. No, myśmy mieli więcej szczęścia. Sen koszmarny pod powiekami zagościł, sen co wszystkich śmiertelnym strachem poniża. Komunikaty dla ludności przeżegnał wojska glęb znakiem krzyża. Prędzej, prędzej. Moskal się zbliża. Hajda, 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 hajda. Hajda, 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 hajda. Dzwony dzwonią, huczą od modlitw kościoły. Bóg jest z nami. Nieszczęście go do nas przybliża. Tajne depesze wysyła Belweder do Waszyngtonu, Londynu, Paryża. Prędzej, prędzej. Moskal się zbliża. Hajda, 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 hajda. Hajda, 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 hajda. Ciągną, ciągną na wschód wojsk korowody, nikt nie śpiewa. Wojenko, cóżeś za pani, w rozklekotanych ciężarówkach chłopcy przestrachem malowani, prędzej, prędzej. Moskalu granic, hajda, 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 hajda. Sen koszmarny rankiem spod powiek ucieka, co za ulga. Otwieram oczy w zdziwieniu, za oknem ciszy rozlewista rzeka, lecz jeszcze słyszę w sennym oddaleniu, jak Borys Jelcyn nuci przy goleniu. Może znów mi zarzucą, przepraszam. Może znów mi zarzucą, że z wrażych pozycji pragnę kogoś opluwać i lżyć. Ale dziś się nie boję, bo dziś z opozycji jest nas tylu, że nie zliczy nikt. Nawet pewien znajomy, który w stanie wojennym i przez kolejne zimy zużył przydział wazeliny, dzisiaj razem z nami w naszej ciągłej walce także rozczapia swoje palce. Pamiętacie ten gest taki, prawda? Taki nie? Drugi z moich znajomych, balladzista niestety, gdy rząd wronich jełopów nas prał, to na wszelki wypadek przybrał pozę estety i do lustra ballady swe piał. Swe piosenki i songi bohaterski anonim, jak przystało estecie, pisał palcem po szalecie, a dziś razem z nami w naszej ciągłej walce tak.